Dzisiaj pierwszy dzień świąt, podejście na Pradziada. Mamy tutaj całą rodzinę i psa. Oraz dwa konkurujące z sobą busy, Vito i T4. Oba sprawują się świetnie. Zdobywamy Pradziada, przeszliśmy już 300 metrów. Sania już nie ma siły, ale na pewno damy radę.
Bardzo ciężka wędrówka na Pradziad. Bardzo ciężka. Jesteśmy w srebrzystym lesie. Oznacza to, że tutaj kolory są jak prawdziwe srebro. Idziemy.
Zaczyna się ostre podejście. Idziemy już ponad kilometr. Za nami osoby, które najwyraźniej nie mogą dotrzymać tempa. Zawsze warto na nich czekać. A zaraz opowiem, jak jestem ubrany. Idzie z nami Jasiu. Jasiu wchodzi pierwszy raz na Pradziada. Jesteś zmęczony, Jasiu?
Nie.
Jasiu nie jest zmęczony. Na pewno zastanawiacie się, jak jestem ubrany. Więc tak, mam spodnie, kalesony, zwykłą bluzę. Na to mam kurtkę z lumpeksu, którą kupiłem 20 lat temu. Przed nami jest Michał. Michał jest bardzo dobrze przygotowany do podróży. Ma niejedną górę zdobytą. Widać to po stylu, jakim chodzi. Napotykamy na pierwszą przeszkodę w postaci lodu i małego strumyczka.
No!
Przeszliśmy 800 metrów, doszło do podziału grup.
A ile masz do góry jeszcze?
Cześć, na pewno zastanawiacie się, jak nam idzie. Przeszliśmy właśnie 1200 metrów i dochodzi do rozdziału grup. Jedna grupa schodzi, a druga idzie dalej. To jest najbardziej niebezpieczny moment. <laughs>
Bo mi już zegarek, że mam się ruszyć.
Sonia, odchodzisz z dziadziusiem na dół? Dasz sobie radę? Pomachaj.
A to jeszcze trzeba iść parę kilometrów.
Pogodę mamy mega. Pogoda jest.
Jesteśmy coraz wyżej. Widoki zapierają dech w piersiach.
Byliśmy na wysokości 1300 metrów nad poziomem morza. Temperatura oscylowała w granicach minus 4, minus 3 stopni, natomiast chwilę po 15 spadła już do minus 7. Warto zaopatrzyć się w raki. Natomiast pies radził sobie świetnie, z uwagi na napęd na 4 łapy. A teraz zrobimy chwilę przerwy i potestujemy przepyszne przysmaki w schronisku. Dodam jeszcze, że w termosie miałem inkę przywiezioną z Polski. Jesteśmy w schronisku Szwajcaria, pewnie znaczy Szwajcaria.
No.
I na święta, na pierwszy dzień świąt dostałem naleśnika. Otrzymałem go od mojej żony. Jest dosyć twardy. Maki dżem. Dziękuję.
Słuchajcie, Jezu, to masz, Marcelku.
Powiem wam, że jest przepyszny.
No to idź, tam jest toaleta.
Nie wiem, ile kosztował. Czy wiesz, ile kosztował?
60 koron.
60 koron. Nie wiem, czy to dużo, bo nie płaciłem. Dzięki.
On go ma, ale jakąś pełną roczną, bo są Insta 360 są takie.
Jeszcze jedno nagranie. Jest z nami Paulinka, która była na Islandii. Ten na pewno podąża za moją twarzą, także muszę tak się wyginać trochę. No i Paulinka z Islandii przyjechała do Polski, a później tutaj.
Paulinka z Islandii.
No to jest tak, to jest Paulinka z Islandii. Była z nami na Islandii. Zresztą przecież doskonale ją znacie.
Mamy kolejną rzecz do przetestowania, to są słodycze z lukrecją.
Najlepsza fizjoterapeutka z Wrocławia i z Polski.
Ogólnie nikt nie jest tutaj fanem lukrecji.
Nie wiadomo jeszcze.
A ty lubiłeś lukrecję ogólnie?
Nie wiem, co to jest nawet. Nie pamiętam, nawet jeżeli coś tak...
Nie jadłeś żelek z lukrecją?
Naleśniki wielkie, ciapate takie.
Tu jeszcze ciasto.
Nie, stąd sobie.
Nie mogę wziąć tego talerza, muszę wziąć tamtego.
To do wszystkich.
Nie, ja sobie wezmę.
Tak? To daj spróbować, daj mi.
Zaraz to dogramy.
Ekstra.
Mamy tu jeszcze takie apetyczne ciasto z jagodami i z kruszonką.
Ja myślałem, że oni jeszcze, że tam jest to pokrojone tak. Szpachelkę, a to mi taki kawał.
W życiu nie dostaniesz takiego kawałka.
Dobra, bierzemy całą blachę.
Ma ciekawą konsystencję.
W Warszawie to by kosztowało 50 zł.
Tu słyszę, że są zamysły, żeby brać całą blachę. Jest przepyszne. Nie wiem, ile kosztuje.
89?
89 koron. Nie wiem, czy to dużo, bo nie płaciłem.
Po krótkim odpoczynku w schronisku wracamy już na miejsce, gdzie stoją samochody, ale jeszcze zrobimy specjalne ujęcie z najpiękniejszej polany, jaką tutaj znaleźliśmy, pięknie ośnieżonej i oszronionej. I mam nadzieję, że uda się złapać również zachód słońca. Mam nadzieję, że dojdziemy.
Mam pomoc. Mam pomoc.
Pies się ciągnie.
Zaprzęg.
Mróz się wzmaga. Mamy dosłownie godzinę, żeby wrócić.
Ringus pomaga. Nawet nie godzina.
No jest przepięknie. Jest coś magicznego w podążaniu górskimi szlakami. To jest właśnie to. Patrzcie. A zakończona. W sam czas, w ten czas piesek rozpoznał auto. Nasz niezłomny, nie nadający się na złom, tylko do dalszych remontów bus, który towarzyszy nam już ponad kilkanaście lat. Trzeba było sprawdzić, jak długo. No i jedziemy do domku.